Witajcie na moim kanale. Tym filmikiem rozpoczniemy serię wideotutoriali, w których przedstawię, jak po świeżej instalacji skonfigurować PrestaShop w wersji jeden siedem siedem, tak aby można było rozpocząć sprzedaż. Myślę, że po tej serii nagrań zrobimy następną, gdzie pokażę bardziej zaawansowane ustawienia, import danych z zewnętrznych źródeł, instalację szablonu oraz dodatkowych modułów. Jeśli będziecie chętni, to również możemy stworzyć własny szablon oraz napiszemy razem moduł. Nie przedłużając, w tym filmiku pokażę Wam, jak wygląda sklep od strony klienta i zerkniemy na niego od strony panelu administratora. Wygląd naszego sklepu świeżo po instalacji prezentuje się tak jak na ekranie. W górnej sekcji mamy sekcję odpowiedzialną za logo, w którym możemy umieścić oczywiście własne logo, menu poziome, opcję logowania, koszyka, wyszukiwarki oraz opcję przechodzenia do strony kontaktowej. Poniżej znajduje się slider banerów, zdjęć. Pod sliderem znajduje się sekcja produktów. Poniżej kolejna sekcja z banerkiem, sekcja z blokiem tekstowym oraz stopka. W stopce mamy możliwość zapisania się do newslettera oraz listę użytecznych linków. Zobaczmy, jak wygląda strona kategorii. Po wejściu na stronę kategorii w centralnej części widzimy listę dostępnych produktów. Mamy opcję sortowania, mamy zaawansowane filtry, w których możemy filtrować produkty według określonych cech oraz atrybutów oraz mamy moduł menu, w tym momencie skonfigurowany tak, że pokazuje nam podkategorie. Każdy produkt posiada opcję szybkiego podglądu. Szybki podgląd ułatwia dodanie produktu do koszyka bez wchodzenia do strony produktu. Przejdźmy sobie teraz do strony produktu i zobaczmy, jak wygląda. Wygląd strony produktu prezentuje się w następujący sposób. Mamy nazwę produktu, cenę, krótki opis, listę dostępnych atrybutów, możliwość dodania produktu do koszyka, odnośniki do linków społecznościowych, informację prawną, opis produktu, szczegóły produktu. Zdjęcia można oczywiście otworzyć w pop-upie. Dodajmy sobie teraz produkt do koszyka i przejdźmy do realizacji zamówienia. Po przejściu do realizacji zamówienia widzimy koszyk. Przechodzimy dalej i wyświetla nam się strona, w której pozostaje nam uzupełnić nasze dane, adres, wybrać sposób dostawy, płatności, aby dokończyć zamówienie.
Teraz pokażę Wam pokrótce, jak wygląda panel administratora. Pierwsza strona panelu administratora w głównej mierze zawiera panele statystyk. W tych panelach wyświetlają się informacje na temat sprzedaży klientów. Jeśli chcemy podejrzeć, jak to wygląda w sklepie produkcyjnym, możemy włączyć tryb demonstracyjny, wtedy panel wypełni się przykładowymi danymi. Po lewej stronie w panelu administratora mamy sekcję, która w tym momencie jest podzielona na trzy podsekcje. Jest to podsekcja sprzedaż, podsekcja ulepszenia i podsekcja konfiguruj. W podsekcji sprzedaż będziemy zarządzać zamówieniami, kategoriami, produktami, klientami, informacjami od klientów oraz statystykami. W podsekcji ulepszenia będziemy zarządzać wyglądem sklepu, modułami, będziemy tam je mogli skonfigurować, ustawić wysyłki, płatności oraz będziemy mogli zarządzać takimi ustawieniami jak podatki, kraje, strefy, tłumaczenia, waluty. Sekcja konfiguruj. W tej sekcji będziemy mogli ustawić główne ustawienia sklepu, zmieniać jego preferencje oraz zarządzać pracownikami sklepu. To wszystko, co chciałem Wam przedstawić w tym krótkim filmiku. Zapraszam do subskrypcji, ponieważ w następnych filmikach będziemy bardziej szczegółowo omawiać zakładki w panelu administratora. Do zobaczenia!